No, proszę Państwa, mm, chciałem Wam przedstawić pewnego rodzaju ofertę. Oferta dotyczy samochodu osobowego marki Volkswagen. Yy, marka, która jest znana i lubiana. Samochód ma silnik czterocylindrowy jeden cztery w benzynie, Lupo. Malutkie, fajne auto, fajnie, yy, tutaj wykonane, bo ma ładne fotele. Czyściutkie, z dobrych rąk. Proszę, czyściusieńkie. Nic dodać, nic ująć. Ma fajne, tutaj fajną gałkę biegów. Auto pięciobiegowe, zadbane. Siedzenie. Jedyny mankament, nie ma radia, ale każdy sobie radio dopasuje. Drugi mankament, nie ukrywam, ma troszeczkę przebieg, ale zasuwa niesamowicie i naprawdę niewiele pali. Schowek czysty, jak widzicie. Są jeszcze tutaj środki do kompletu, czyli można na przykład y, opony sobie ładnie przeczyścić, żeby się ładnie błyszczyły. Jest środek do spraw związanych z tapicerką, jest środek do plastików. To jest do tapicerki, to jest do plastików. Także można sobie ładnie popsikać, wyczyścić. I jak ktoś chce, można to sprzedać dalej. Cena wywoławcza jest tylko dwieście pięćdziesiąt euro. tysiąc złotych za samochód, który jest warty na rynku polskim pomiędzy trzy tysiące sześćset do pięć i pół tysiąca. Kto pierwszy, ten niech pisze poprzez stronę w w w kropka artur myślnik prezydent kropka p l lub na adres mailowy artur glowacki dwadzieścia siedem małpa gmail kropka com. Ewentualnie telefon do mnie na numer do sekretariatu, w którym, y, udzieli informacji Aneta Dobrzewin. To jest pięćset szesnaście siedemset osiemdziesiąt osiem osiemset siedemdziesiąt jeden. Dziękuję serdecznie i zapraszam na stronę artur prezydent kropka p l. Do zobaczenia.